W obliczu intensywnego rozwoju kariery młodej artystki, Viki Gabor postanowiła podjąć istotną decyzję o opuszczeniu rodzinnego domu. Owa decyzja jest wynikiem jej pragnienia do samodzielności oraz niezależności w dążeniu do muzycznych aspiracji. Mimo że nowy etap w jej życiu nie będzie oznaczał zbyt dalekiego oddalenia, sama akcja uwolnienia się od rodzinnych więzów staje się symbolem rozpoczęcia dorosłego życia. Viki, mimo młodego wieku, zdobyła już szerokie doświadczenie w branży muzycznej. W chwili, gdy osiągnęła pełnoletność, podjęła decyzję o wyprowadzeniu się z domu rodzinnego, co ma kluczowe znaczenie dla jej przyszłości. Warto zauważyć, że jej ojciec od najmłodszych lat aktywnie wspierał jej karierę, co pokazuje, jak ważne są dla niej rodzinne korzenie. Teraz, jako młoda dorosła, ma większą swobodę w podejmowaniu decyzji, co należy uznać za krok ku dorosłości. Na temat swojej decyzji Viki rozmawiała z Pomponikiem, tłumacząc, jakie czynniki skłoniły ją do podjęcia tej decyzji. Podkreśliła, że kluczowym aspektem jej życia stała się kariera artystyczna. Urodzona w Hamburgu, dorastała w Krakowie, gdzie zaczęła swoje muzyczne przygody, czerpiąc inspiracje ze swojego otoczenia. Po sukcesach w programach takich jak The Voice Kids oraz Eurowizja Junior, jej kariera zaczęła nabierać tempa. Wzmożona aktywność wymagała od niej częstych podróży do stolicy, gdzie mogła rozwijać swoje talenty. W związku z tą decyzją rodzice Viki, Ewelina i Dariusz Gaborowie, wyrazili pełne poparcie dla decyzji córki. Mimo że wyprowadzka oznacza zmiany, młoda artystka planuje regularnie odwiedzać rodzinę, dążąc do utrzymania bliskich relacji. Jak podaje Pomponik, rodzice są przekonani, że Warszawa to idealne miejsce dla ich córki, gdzie będzie mogła rozwijać swoją karierę w komfortowych warunkach. Wszystkie te decyzje pokazują, że Viki Gabor nie tylko jest utalentowaną artystką, lecz także osobą, która świadomie kształtuje swoją przyszłość. Jej odwaga w dążeniu do samodzielności oraz determinacja w rozwoju kariery z pewnością otworzą przed nią wiele nowych możliwości i wyzwań. Można więc z niecierpliwością czekać na kolejne kroki, jakie podejmie na swojej artystycznej drodze.